Świadczenia pośmiertne dla członków rodziny stanowią finansowe wsparcie po stracie bliskich. Można się starać na przykład o rentę czy zwrot kosztów pogrzebu.
Zasiłek pogrzebowy wynosi cztery tysiące. O wys-, o zasiłek pogrzebowy może ubiegać się najbliższa rodzina, ale także i osoby niespokrewnione. I tutaj różnica polega na tym, że osoby, które występują o wypłatę świadczenia, e, w posta-, w postaci zasiłku pogrzebowego, muszą bardzo dokładnie udokumentować wszystkie poniesione koszty związane z pogrzebem i nie może to być więcej niż cztery tysiące. W przypadku, e, kiedy o zasiłek występuje rodzina, wówczas te koszty, e, maksymalnie wypłacamy również do kwoty czterech tysięcy, ale nie trzeba tak dokładnie do-, udokumentować.
Śmierć osób bliskich zawsze jest bardzo trudnym przeżyciem, a już rodzica w szczególności. Dlatego polskie prawo zapewnia ochronę młodym ludziom, którzy przedwcześnie stracili ojca, matkę lub oboje rodziców. W takiej sytuacji dzieciom przysługuje świadczenie, co ważne, może mieć ono różne formy. Poszkodowanemu przez śmierć rodzica dziecku należy się odszkodowanie z ubezpieczenia czy zadośćuczynienie za szkodę niematerialną, ale również renta rodzinna z zusu.
Renta rodzinna przysługuje dzieciom, a także współmałżonkowi pod warunkiem spełnienia określonych warunków. Jeżeli osoba zmarła, e, w momencie śmierci posiadała prawo do emerytury lub renty z tytułu niezdolności do pracy lub była osobą ubezpieczoną, która nabyła prawo do tych dwóch świadczeń, wówczas przysługuje renta rodzinna.
Jak dodaje Anna Grabowska, regionalny rzecznik prasowy zusu województwa warmińsko-mazurskiego, w przypadku dzieci do ukończenia szesnastego roku życia nie ma znaczenia, czy te dzieci uczą się, czy też nie, renta rodzinna jest wypłacana.
Później, jeżeli te dzieci kontynuują naukę, renta wypłacana jest do dwudziestego piątego roku życia. W przypadku, jeżeli ostatni rok studiów przypada, y, po ukończeniu dwudziestego piątego roku życia, wówczas to świadczenie jest przedłużane do dnia kontynuowania nauki. Wysokość renty rodzinnej uzależniona jest od składek, jakie odprowadzane były za osobę zmarłą. Najniższa renta rodzinna wynosi tysiąc pięćset osiemdziesiąt osiem złotych brutto.
Przypomnijmy, że w przypadku śmierci ubezpieczonego pieniądze zgromadzone na jego subkoncie w zusie nie przepadają, lecz podlegają dziedziczeniu. By je uzyskać, osoba uprawniona musi złożyć wniosek. Spadkobiercą może być nie tylko rodzina ubezpieczonego, ale każda osoba fizyczna, na przykład przyjaciel.